Hejka! Cześć, Natalia i dzisiaj gramy w Toca Boca, jak widzicie. No dobra, tutaj budujemy
Daj łapkę w górę.
jeden nowy dodatek. Zobaczymy, gdzie nam się wybuduje. A następnie przechodzimy do gry. No dobra. Wow! Fajnie to zrobiło. What? Szkoła! Czekaj, czy tu będzie śnieżnie? O ja cię! Śnieg! No dobra. Pierwsze co? Idziemy do naszego domku. No dobra, lecimy. Najpierw będziemy musieli wybrać swoją postać. Ładuj się. Dobra. Te Ewy to nic, to nic. O. No dobra. Pójdę się zdrzemnąć. Odłożę swój wózek. No dobra. Wszystko musimy pogasić. Ej, nie to, nie to, nie postacie. Dobra. Ząbek mnie boli. Chyba to pora, żeby pójść do dentysty. W sumie nie dziwne, dawno nie byłam u dentysty. No dobra. A więc idziemy do dentysty. Okej. Tu mamy dentystę. No i idziemy. Bierzemy naszą postać. Bierzemy to. Okej.
Dzień dobry. Co się stało? Boli mnie ząbek. No dobra, siadaj. Zrobimy tobie lekkie miszmasz w ząbkach. Na pewno się poczujesz lepiej. Oja. Ojejku. Będziemy musieli ci wypłukać ząbki. Oj, oj, ojej. Napełnimy. A. Dobra. Okej. Już to mamy za sobą. Teraz musimy ci tak i wyszczotkować zęby. Okej, gdy już to mamy za sobą, znów wypłuczesz ząbki. Teraz musimy ci dać znieczulenie. No dobra. Pora jest zrobić zastrzyk ząbka. No dobra. Pora wszystko wypisać. Jak mamy wypisane. Oj, nie da się tego zbliżyć. No dobra. Weźmiemy coś takiego.
I porządnie jej wyszczotkujemy ząbki. Oj, o nie. Zobacz, to jest jakieś pudło? Czy to jest maska? O! Dobra, tego potrzebujemy. Szczotkujemy zęby. Następnie bierzemy tą rzecz. Ale weź się. Nie, tego nie bierzemy. Weź się rzecz. O! No dobra. Zdejmujemy już to. Następnie bierzemy jej próbkę ząbka. Ups. Wkładamy do siateczki. Zamykamy. Odkładamy. Pora ją obudzić. Już mnie nie boli ząbek. Dziękuję, proszę pani. To twój ząbek dla ciebie. Przyda ci się, gdy będzie noc. Wróżka zębuszka ci na pewno przyniesie jakiś dolarek. Dziękuję pani, do widzenia. U, co to? Czy tu można usiąść? Słodziak. To ja może wezmę jakieś pudełeczko. To jest pudełeczko. Schowam mój ząbek.
Daj łapkę w górę.
Pójdę z tym pudełkiem. Schowam pudełko. To będzie dla mnie. Dziękuję, do widzenia. No dobra. W takim razie nasza mała leci już do domu. Okej. To lecimy.
No dobra. To pora odpakować. Zęba tutaj i pod poduszkę. To tutaj. Chwilę sobie pogiercam. No dobra, no i to na tyle w tym odcinku. Pa, pa!